Hej, dzisiaj krótki poradnik o tym, jak przygotować świecę. To może być świeca na walentynki. Na pewno warto postawić ją na stole podczas romantycznej kolacji lub możecie ją oczywiście komuś podarować. Na samym początku knot montuję w szklance czy to w formie na świeczki za pomocą sznurka i taśmy klejącej. Dzięki temu będzie unieruchomiony i nie przesunie się na bok, tylko pozostanie na środku. W rondelku roztapiam masę tą żelową. Trzeba ją roztapiać na niewielkim ogniu, aby nic się nie przypaliło. Ogień powinien być naprawdę nieduży. I tutaj teraz dla Was robię taki test. Chcę Wam pokazać, że do barwienia tych świec nie nadają się barwniki spożywcze, na przykład w proszku czy w płynie, bo nie barwi się ta masa na pożądany kolor. Najlepsze są barwniki do świec, one są naprawdę bardzo, bardzo wydajne. To wszystko mieszam. Po dodaniu barwnika dodaję również zapach i całość przelewam do naczynka z knotem. Na dno możecie wyłożyć jakieś dekoracje. U mnie to jest taki większy brokat, takie płatki kolorowe, złociste. Dorzucam jeszcze do tego serduszka cukrowe. Pamiętajcie, żeby wszelkie dekoracje układać blisko brzegów foremki. Dzięki temu się nie przypalą i będą po prostu ładniej wyglądać. Z wierzchu całość posypuję jeszcze brokatem, aby też fajnie się mieniło, jak świeczka będzie zapalona. No i odstawiam taką świeczkę, aby zastygła. Kiedy już zastygnie, to odczepiam sznurek, no i świeca jest w pełni gotowa, aby komuś podarować lub po prostu zapalić. Mam nadzieję, że poradnik Wam się podoba, że skorzystacie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.